Witajcie. Te tak zwane lekcje spontaniczne to nic innego jak moje pomysły przychodzące mi nagle do głowy, z którymi chciałabym się jak najszybciej podzielić. Tym razem chcę przekazać kilka uwag dotyczących przygotowania do matury z języka polskiego. Odpowiem na te pytania, które Was najbardziej dręczą. Oczywiście takich rad usłyszeliście już bardzo dużo od Waszych polonistów, lecz zwykle tak bywa, że naszych nauczycieli nie lubimy, nie lubimy też tych lekcji, nie zawsze oczywiście, ale często tak bywa i wtedy nie chcemy słuchać nawet w takich sytuacjach, gdy ci nauczyciele mają zdecydowanie rację. Ja też przedstawię kilka uwag, niemniej jednak uważam, że każdy podejmuje własne, indywidualne wybory i nie ma tutaj jakiejś ogólnej recepty dla każdego. Pierwsze pytanie, jakie Wam się nasuwa, czytać czy nie czytać lektury? No cóż, pewnie nie bardzo Wam się spodoba moja odpowiedź, ale ja uważam, że warto czytać. Warto czytać, choć jest to ogromny wysiłek i wiem, że nie wszystkich na to stać. Nie, te osoby, które mają zupełnie inne cele niż na przykład rozwój humanistyczny, często rezygnują z literatury. Myślę, że warto spróbować chociaż te najistotniejsze utwory przeczytać. Dlaczego warto? Po pierwsze dlatego, że trzeba znać literaturę ojczystą, jakoś się do niej odnieść. Jest to związane z poczuciem tożsamości, z poczuciem wartości każdego z Was. Myślę, że ci, którzy nie przeczytają w młodości, a później w wieku dojrzałym, nie mogą się do tego zmotywować, to wstydzą się często przed swoimi dziećmi. Oczywiście w tej chwili nie myślicie o tak dalekiej przyszłości, ale może warto. Dlaczego jeszcze uważam, że powinniście czytać lektury? Otóż kiedy raz przeczyta się książkę, to pozostawia ona trwałe obrazy. A kiedy przeczyta się streszczenie, to pamięta się nawet szczegóły, ale bardzo krótko. A kiedy przeczyta się kilka streszczeń, to już w ogóle wszystko się miesza w głowie. Nie wyobrażam sobie, że można to wszystko spamiętać, bazując wyłącznie na streszczeniach, bo ciągle trzeba by było sobie to przypominać. Jakież to jest dręczące i nieprzyjemne czytać takie streszczenie.
A przecież przeczytanie utworu literackiego to jest także przeżycie czegoś. To nie tylko wbicie sobie do głowy jakichś faktów, jakichś informacji, a może nawet i przesłania, pouczenia. To także coś więcej. To jest przeżywanie czegoś razem z bohaterami, czyli wejście w konkretne emocje. Jak to przeczytać Streszczenie Dziadów części trzeciej? To trzeba przeżyć. Tam zaklęte są emocje, jak w jakiejś magicznej szkatułce. My wchodzimy w to, co czuł wtedy ten zniewolony, utalentowany, nadwrażliwy poeta. Przeżyć to, co on, to w jakiś sposób siebie wzbogacić. Tyle mogę powiedzieć na temat literatury, jej wpływu na człowieka. Wy często kojarzycie ją z wiedzą, z faktami, z czymś, co się tak zaliczy. A to trzeba wejść w głębie, przeżyć, żeby stać się ciekawszym człowiekiem. Dlatego warto. Dlaczego jeszcze warto? Dlatego, że nawet jeśli przeczytasz kilkadziesiąt stron, to zobaczysz, jaką techniką pisarską to jest pisane. Zapamiętasz tę narrację, język, to ci bardzo pomoże w analizie. Tego ci nie da streszczenie, bo to jest tak, jakbyś się uczył pływać na krześle, tak? A potem wszedł do wody. To nie jest to samo. Oczywiście ja wiem, że nie przeczytacie wszystkiego, bo jesteście zajęci różnymi sprawami i tutaj każdy z Was dokonuje konkretnych wyborów. Nie warto być perfekcjonistą i uważać, że muszę wszystko przeczytać, pamiętać, bo jak mi wyleci jakiś bohater epizodyczny z głowy, to już koniec świata. Nie. To tak nie działa. Tutaj w tych przedmiotach humanistycznych nie chodzi o tyle o jakieś wbijanie sobie do głowy ogromnej wiedzy, co właśnie umiejętność zrozumienia utworu, tak? I zawsze lepiej przeczytać też połowę, niż nie przeczytać wcale, ale z drugiej strony trzeba się liczyć z tym, że wszystkiego się nie zapamięta, bo w ten sposób można by czytać w kółko, cóż mają powiedzieć poloniści, prawda? Musieliby czytać cały czas, a przecież oni też nie mają tej wiedzy raz na zawsze wbitej do głowy. Człowiek to nie komputer, wszystko ucieka. Jest ulotne, nie oszukujmy się. Nikt nie zna dokładnie treści każdej lektury, nawet najwybitniejszy polonista.
Bo jest to niemożliwe. Zatem jeśli chodzi o czytanie lektur, to uważam, że warto, jednak wiem, że nie wszyscy czytacie i co wtedy robić. No cóż, no, możecie korzystać ze streszczeń oczywiście, ale liczcie się z tym, że to w kółko trzeba powtarzać, bo tego się nie zapamięta po jednym przeczytaniu. I nie jest to przyjemne. Możecie również oglądać filmy, które są ekranizacjami bądź adaptacjami tych lektur. Ale one są często niewierne i trzeba wiedzieć, w którym momencie reżyser sobie zaszalał, jak zmienił treść i dlaczego, żeby nie popełnić błędu kardynalnego. Filmy są na pewno lepsze od streszczeń, ale trzeba oglądać je z głową. Teatr telewizji to już w ogóle jest świetna sprawa, jeśli chodzi o dramat. Polecam, szczerze polecam. Może zastąpić czytanie dramatu, bo w końcu dramat jest to utwór przeznaczony do wystawienia na scenie, a nie do czytania. Także że tutaj na pewno polecam na przykład tango. Warto też oglądać tego typu ekranizacje jak Wesele w reżyserii Wajdy, tak? Wesele na podstawie dramatu symbolicznego Stanisława Wyspiańskiego. Też do końca nie jest wierne, ale na pewno obejrzenie tego filmu dużo daje. Tyle o lekturach. Teraz na temat wiedzy. Wiedza jest jak morze, tutaj odkrywcza nie będę. Wystarczy uważać na lekcjach języka polskiego. To jest taka moja podstawowa uwaga. Ileż czasu tracicie siedząc na tych lekcjach jak na tureckim kazaniu, nie uważając w ogóle, przez 3 lata. 3 lata po 5 godzin, 4-5 godzin tygodniowo, to zależy w jakiej klasie. I cóż, czasami bywa tak, że w klasie maturalnej jest pustka w głowie i nie wiecie nawet, czym się różni renesans od romantyzmu. Płacicie później korepetytorom i wtedy na tych lekcjach uważacie, tak? I chcecie, żeby ten korepetytor w ciągu roku, ucząc was jedną godzinę tygodniowo, no bo trzeba oszczędnie, nauczył was wszystkiego. A przez 3 lata siedzieliście po 5 godzin tygodniowo i traciliście czas. Nie róbcie tego. Macie to w przeważającej mierze za darmo. Nie traćcie czasu na lekcjach. Uważajcie, bierzcie udział, bądźcie aktywni, a to już daje bardzo dużo. Naprawdę jest to bardzo cenna uwaga. Jak powtarzać? No, trzeba mieć swoją metodę. Jedni się uczą w nocy, inni w dzień. Ja mogę tylko powiedzieć, co ja robiłam jako maturzystka. Ja na pewno na bieżąco się uczyłam, czytałam wszystkie lektury, ale też dlatego, że to lubiłam, tak.
No i jakby nie tyle podporządkowywałam się temu, co mówi polonista, co robiłam to na własną rękę, chociaż też na lekcjach zawsze uważałam. I lekcje języka polskiego pozostały mi na zawsze w pamięci. No cóż, możecie się sami ustosunkować do moich uwag, możecie stwierdzić, że nic nowego nie usłyszeliście. Ja zrobiłam to, co uznałam za stosowne. Jeżeli cokolwiek jeszcze na ten temat przyjdzie mi do głowy, to na pewno się z Wami podzielę. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.